To moje z wami dzisiejsze spotkanie wobec szeroko otwartego wieczernika naszych dziejów, dziejów Kościoła i narodu, będzie przede wszystkim modlitwą o dary Ducha Świętego. Tak jak kiedyś mój rodzony ojciec włożył mi w rękę taką starą książeczkę do modlitwy. Pokazał w niej palcem modlitwę o dary Ducha Świętego. Tak ja dzisiaj, ja, którego również nazywacie Ojcem, pragnę modlić się z warszawską i polską młodzieżą akademicką o dar mądrości, o dar rozumu, o dar umiejętności, czyli wiedzy, o dar rady, o dar męstwa, o dar pobożności, czyli poczucia sakralnej wartości życia, godności ludzkiej, świętości ludzkiej duszy i ciała. Wreszcie o dar bojaźni Bożej, o którym mówi psalmista, że jest on początkiem mądrości. Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam.
Drugim bardzo ważnym spotkaniem w Gnieźnie było spotkanie Jana Pawła II z młodzieżą. Ono już nosiło w sobie echo tego cudownego spotkania z młodzieżą sprzed Kościoła Świętej Anny w Warszawie. To jakoś przechodziło do świadomości młodych, stąd wspólne śpiewanie barki, nawet wspólne wspominanie tego, że on, papież, jeszcze nie tak dawno był tutaj w Wielkopolsce na wakacjach na spływie kajakowym w Puszczy Noteckiej nad Jeziorem Białym. Ale w tym, co mówił do młodzieży, było odniesienie najpierw do hymnu Boga Rodzica, do treści, która w tym hymnie jest zawarta. I to, co papież mówił jako o pierwszym wyznaniu wiary, bardzo uroczystym, jako pewnej pierwszej katechezy zawartej w tym hymnie, katechezy odnoszącej się do Polaków żyjących w XIII-XIV wieku, stanowiło dla papieża odniesienie do tego, co można by powiedzieć jego refleksją na temat kultury polskiej. Ponieważ kultura jest dziełem ducha, po to, żeby rozwijać ludzkiego ducha, po to, żeby człowiek był jeszcze bardziej człowiekiem. I papież wskazywał najpierw na to, że tym wielkim, wspaniałym zabytkiem, pierwszym, który mamy w naszym języku polskim, jest właśnie ten hymn.
Parę słów na temat autora. Wiadomo, autor jest nieznany. Tradycja przypisuje pochodzenie Bogurodzicy świętemu Wojciechowi. Więc na temat świętego Wojciecha. Ale nie chcę mówić nic od siebie. Tutaj poprzednik naszego umiłowanego prymasa, kardynał August Hlond, kiedyś w związku z uroczystością świętego Wojciecha w latach między pierwszą a drugą wojną światową, nie pamiętam dokładnie w którym, odwiedzał Pragę i w czasie uroczystego zebrania, zaproszony na podium, powiedział tylko jedno zdanie. Kiedy nadejdą owe Pentekostes Slave, zielone świątki Słowian. Myślę, że to, co tutaj dzisiaj przeżywamy.
Jest jakimś echem słów tego wielkiego prymasa Polski niepodległej, Polski dwudziestolecia, Polski okupacyjnej.
To wskazuje najpierw na to, że polska kultura jest kulturą w swoich korzeniach chrześcijańska. I o tym nie możemy zapomnieć i tego nie możemy się wyrzec w imię właśnie zachowania pewnej ciągłości i bronienia tożsamości. I znowu trzeba te, wydawałoby się bardzo oczywiste stwierdzenia odnieść do tamtego czasu, kiedy po pierwsze była walka bardzo wyraźna z chrześcijaństwem, prowadzona przez ówczesne władze komunistyczne, a potem próba tworzenia takiej historii Polski, która w jakiejś mierze zaczynała się od 1945 roku, czyli od obecności sowieckiej na naszych ziemiach. A tymczasem papież wskazywał na bardzo odległe korzenie, czasowo odległe korzenie naszej kultury, by pokazać, tam jesteśmy. My, Polacy, z tamtego czasu my się wywodzimy. Takimi wartościami żyjemy przez cały czas. I chodzi o to, aby o tych wartościach raz jeszcze sobie powiedzieć, je uświadomić, właśnie po to, by zrozumieć, to jest nasz świat, to są naprawdę nasze wartości, które musimy przenieść dalej, które wy, młodzi, musicie przenieść dalej do przyszłych pokoleń.
Bogurodzica jest nie tylko pieśnią, jest równocześnie wyznaniem wiary, jest polskim symbolem, polskim credo, jest katechezą, jest nawet dokumentem chrześcijańskiego wychowania. Główne prawdy wiary i zasady moralności weszły w nią. Nie jest tylko zabytkiem, jest dokumentem życia.
To przesłanie tutaj było niezwykle wyraźne. Można by powiedzieć, że spotkanie z młodzieżą w jakiejś mierze było małym traktatem na temat tego, czym jest kultura, czym jest kultura polska. Te wątki pojawią się oczywiście w sposób bardzo rozbudowany, wręcz programowy, rok później, kiedy papież znajdzie się na szczególnym areopagu, jakim było UNESCO w czerwcu 1980 roku i gdzie papież mówił o tożsamości narodu dzięki własnej kulturze. Ale tu już możemy znaleźć pewne główne wątki, które po pierwsze były bardzo bliskie Ojcu Świętemu. On tym żył, a potem je jeszcze tylko rozwinął i obudował pewnymi wątkami także o charakterze antropologicznym na forum UNESCO.
Kultura jest wyrazem człowieka.
jest potwierdzeniem człowieczeństwa. Człowiek ją tworzy i człowiek przez nią tworzy siebie. Tworzy siebie wewnętrznym wysiłkiem ducha, myśli, woli, serca. I równocześnie człowiek tworzy kulturę we wspólnocie z innymi. Kultura jest wyrazem międzyludzkiej komunikacji, współmyślenia i współdziałania ludzi. Powstaje ona na służbie wspólnego dobra i staje się podstawowym dobrem ludzkich wspólnot. Kultura jest przede wszystkim dobrem wspólnym narodu. Kultura polska jest dobrem, na którym opiera się życie duchowe Polaków. Ona wyodrębnia nas jako naród. Ona stanowi o nas przez cały ciąg dziejów. Stanowi bardziej niż siła materialna. Bardziej nawet niż granice polityczne. Wiadomo, że naród polski przeszedł ciężką próbę utraty niepodległości, która trwała z górą 100 lat, a mimo to pośród tej próby pozostał sobą. Pozostał duchowo niepodległy, ponieważ miał swoją kulturę. Ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączym się z narodem.
Marsz, marsz, Dąbrowski,
Z ziemi włoskiej do Polski, za Twoim przewodem złączym się z narodem.
Więcej jeszcze, moi kochani, wiemy, że w okresie najtragiczniejszym, w stuleciu rozbiorów, naród polski tę swoją kulturę ogromnie jeszcze ubogacił i pogłębił. Bo tylko tworząc kulturę, można ją zachować. Kultura polska od początku nosi bardzo wyraźne znamiona chrześcijańskie. To nie przypadek, że pierwszym zabytkiem świadczącym o tej kulturze jest Bogurodzica.
Mały traktat na temat kultury polskiej wywodzący się z Bogarodzicy. Piękny, krótki, ale niezwykle ważny tekst, który zdaje się umknął uwadze słuchających, bo zwracali uwagę właśnie na te elementy bardziej bezpośredniego spotkania, entuzjazmu, wspomnień dotyczących wakacji. I ten emocjonalny odbiór jakby przesłonił istotę tego, co papież chciał polskiej młodzieży przekazać. I tutaj chciałbym nawiązać do pewnego pięknego zdania, które on wypowiedział jeszcze tego samego dnia rankiem pod kościołem Świętej Anny w Warszawie, ale myślę, że było ciągle to samo. Chciałbym was, mówi do młodych, każdego z was osobna uściskać i zamienić z wami choć jedno ojczyste słowo. Można być uderzonym tym stwierdzeniem, jakby będąc w Rzymie mu brakowało tego ojczystego słowa, z którym mógłby się spotkać, poprzez które mógłby się spotkać z młodzieżą i od razu z nimi nawiązać taki wspaniały kontakt. A tutaj właśnie jest okazja, jest w Polsce, może polskim słowem się posługiwać. I teraz okazuje się, jak ono łączy, jak budzi poczucie tożsamości, jak wielki wzbudza entuzjazm u młodych.
Chrzest, który w ciągu całego milenium przyjmowały pokolenia naszych rodaków, nie tylko wprowadzał ich w tajemnicę śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, nie tylko czynił dziećmi Bożymi przez łaskę, ale znajdował stale bogaty rezonans w dziejach myśli, w twórczości artystycznej, w poezji, muzyce, dramacie, plastyce, malarstwie i rzeźbie. I tak jest do dzisiaj. Inspiracja chrześcijańska nie przestaje być głównym źródłem twórczości polskich artystów.
Kultura polska stale płynie szerokim nurtem natchnień mających swoje źródło w Ewangelii. To przyczynia się zarazem do gruntownie humanistycznego charakteru tej kultury. To czyni ją tak głęboko, tak autentycznie ludzką. Albowiem, jak pisze Mickiewicz w Księgach Pielgrzymstwa Polskiego, cywilizacja prawdziwie godna człowieka musi być chrześcijańska. Tym razem bardzo wam dziękuję za te oklaski w imieniu Mickiewicza. W dziejach kultury polskiej odzwierciedla się dusza narodu. Żyją w nich jego dzieje. Jest ona nieustającą szkołą rzetelnego i uczciwego patriotyzmu. Właśnie dlatego też umie stawiać wymagania, umie podtrzymywać ideały, bez których trudno człowiekowi uwierzyć w swoją godność i siebie samego wychować.
Na wzgórzu Lecha papież spotkał się na koniec z polskimi kobietami. To było krótkie spotkanie. Nawiązał w nim Ojciec Święty do tego, co usłyszał poprzedniego dnia od księdza prymasa. Prymas Wyszyński powiedział mu: dostałem właśnie telegram z Paryża, widocznie od kogoś znajomego. Urodziłam właśnie córeczkę. Ojciec Święty mówił, ksiądz prymas, polskie kobiety są wierne Kościołowi, narodowi także wtedy, kiedy wydają na świat swoje dzieci. I papież do tego nawiązał, mówiąc, że właśnie spotykamy się w Gnieźnie, czyli w tym, co można by oddać przez współczesne słowo gniazdo. Tam, gdzie rodzi się nowe pokolenie, gdzie otoczone jest ciepłem rodzinnego domu. I tutaj składał papież hołd wszystkim kobietom, matkom, które są zatroskane o to, aby w ich domach był ład prawdziwie Boży, była miłość, było zatroskanie o wszystkich, zwłaszcza o małe dzieci. Oddaję hołd Polkom, kobietom, matkom. Przesłanie z Gniezna, z gniazda, z miejsca, gdzie rodziła się Polska. Ta Polska musi się ciągle rodzić. Właśnie dzięki matkom, dzięki kobietom.
Pragnę dziś stanąć przed wami z tym dziedzictwem jako wspólnym dobrem wszystkich Polaków, a zarazem z wybitną cząstką europejskiej i ogólnoludzkiej kultury. I ten człowiek prosi was, pozostańcie wierni temu dziedzictwu.
Uczyńcie je podstawą swojego wychowania. Uczyńcie je przedmiotem szlachetnej dumy. Przechowajcie to dziedzictwo. Pomnóżcie to dziedzictwo. Przekażcie je następnym pokoleniom. Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź, światłości sumień, światłości młodych polskich sumień, przyjdź, przyjdź i umocnij w ich tę miłość, z której się kiedyś poczęła pierwsza polska pieśń Bogurodzica, orędzie wiary i godności człowieka na polskiej, na słowiańskiej ziemi.